Pokażę Państwu, jak należy reagować na skaleczenia i krwotoki u małych dzieci. Jeśli skaleczenie jest niewielkie, czyli powierzchowne gdzieś tam na skórze, należy taką ranę zdezynfekować wodą utlenioną, następnie zabezpieczyć plastrem, ewentualnie jałowym gazikiem. Przykładamy gazik, zabezpieczamy bandażem. Niewielkie rany nie wymagają większych czynności, natomiast jeśli dojdzie do krwotoku u dziecka, należy reagować błyskawicznie, bardzo szybko. Układamy na ranie bardzo dużą ilość jałowych wacików w miejscu rany i zaciskamy bardzo, bardzo mocno bandażem. Aby zmniejszyć krwotok, można kończynę unieść do góry, co pozwoli na odpływ krwi i mniejsze krwawienie z rany. W momencie, kiedy bandaż zaczyna nam przeciekać, tak, krwawienie jest bardzo duże, krwotok jest bardzo duży, nie ściągamy tego opatrunku, nie zakładamy nowego, tylko dokładamy kolejnych warstw jałowych wacików czy gazików i znów obkręcamy bardzo mocno wokół kończyny. Jeśli doszło do krwotoku u małego dziecka, należy niezwłocznie skontaktować się z lekarzem. U małych dzieci bardzo często również dochodzi do krwotoków z nosa. Bardzo częstym błędem popełnianym tutaj przez rodziców jest odchylanie w momencie krwotoku głowy dziecka do tyłu. Zauważcie Państwo, że krew wtedy cofa się dziecku do gardła. Jeśli dojdzie do krwotoku z nosa, układamy dziecko pionowo, przechylamy lekko do przodu, zabezpieczając nosek, czekamy, aż krew spłynie. Jeszcze raz powtórzę, nie odchylamy dziecku głowy do tyłu. Jeśli już nachylimy dziecko do przodu, ta krew swobodnie sobie spływa, można zastosować chłodne okłady na kark dziecka lub ewentualnie na czoło.